Witajcie, dzisiaj pokażę Wam jak razem z Norbim kupiliśmy w automacie y, sok za 2 zł, płacąc samymi 10 groszówkami. Zaraz zobaczycie nagranie z tego, tylko jeszcze przed nagraniem chciałem dorzucić, że tam w trakcie gdzieś w połowie woźny przyszedł i musiałem schować telefon do kieszeni, także zapraszam do oglądania.
Witam Was w dzisiejszym odcinku. Płacimy 10-groszówkami w automacie. Jest ze mną Norbi, nie wiem, chcesz się przywitać?
No, siema, siema.
Jeszcze szybciej wrzucaj.
Nie trafiłem. Jest już dwa złote?
No, dwa złote. Co nie wyszło?
Ale więcej się nie wyda.
Skąd to jest?
Tylko za dwa złote.
Skąd jest to 10 groszy? Dobra. Y, to, to, to...
Nie ma tego, ani tego, ani tego nie ma.
A nie ma, nie.
To chcesz?
No to jabłkowy.
Jabłkowy. Jak jest czerwona kropka, to
Mamy.